Wita Was Fëanor Aglarion, a to specjalny odcinek, w którym powiem Wam, dlaczego warto, abyście mi przelewali pieniądze. Tak jak Mateusz Znajdek, Grzegorz Gierczyk, czy nowy na tej liście użytkownik Millennium Earl. A w gruncie rzeczy ten odcinek będzie dotyczył znacznie poważniejszej kwestii, którą poruszałem już na moim kanale, czyli cnotliwej ironii. Gdy czasami piszę i mówię, że ostatecznym celem tego kanału i że ostatecznym celem mojej działalności jest podbój świata, to niektórzy najprawdopodobniej pukają się w głowę. I czasami robię to również ja sam. No bo kurczę, czy można na poważnie głosić takie bzdety? Teraz zrobię to w stylu poważnego, popularno-naukowego youtubera, który opowiada intrygującą ciekawostkę swojej widowni. Okazuje się, że tak! No. Ale zanim opowiem wam o moich megalomańskich planach, kilka słów o ironii. Czy też może szerzej wszechobecnej mgle sarkazmu, która otula umysł współczesnego człowieka. Czy też precyzyjniej większości z grona najinteligentniejszych współcześnie żyjących jednostek. Zacznijmy od tego, że od czasów Sokratesa ironia jest najlepszym narzędziem do dekonstrukcji cudzych lub własnych poglądów. Ironia jest orężem elenktyka, intelektualną dłonią zniszczenia, nie zaś tworzenia. Ironista czy szyderca chce coś zniszczyć, nie zaś coś stworzyć. Można więc powiedzieć, że ironista jest zależny od przedmiotu swego ataku. Jest nietzscheańskim lwem, który głośno ryczy swoje nie. Nie przez przypadek zatem ironia stała się głównym narzędziem krytyków kultury, osób dążących do ciągłego przezwyciężania kolejnych kulturowych narracji. Czy istnieją jednak narracje odporne przeciwko działaniu tej broni? Nie. Z samej wielości narracji, niewyłączności żadnej z nich wynika możliwość przyjmowania postaw ironicznych, czy też szerzej krytycznych. Ironia jest bowiem tylko jednym z narzędzi krytyka. Nie przez przypadek trolling, ostatni bękart najwyższego ducha szydery, narodził się właśnie w naszej cywilizacji. Cywilizacja, przestrzeń kulturowa, w której ściera się wiele narracji, jest najlepszym polem do używania ironii, do używania sarkazmu, a nawet do trollowania na masową skalę. I ta wszechobecność i wszechpotęga ironicznej mgły wpływa w negatywny sposób na umysły najbardziej twórczych jednostek i staje się jednym z ostatecznych czynników cementujących to, co nazywam ochlokracją, bowiem skrajnie demoralizuje osoby, które miałyby potencjał, aby coś zdziałać. Bowiem nawet najinteligentniejszym jednostkom łatwiej jest przyjąć postawę wiecznej ironii, niż stworzyć jakąś mocniejszą, doskonalszą i wyższą niż istniejące obecnie narracje. Wiecie, chcąc powiedzieć coś nowego, ale wysokiego, pięknego, krystalicznego, od razu zdajemy sobie sprawę z tego, że narażamy się na atak ironistów, a szczególnie inteligentna jednostka jest sobie w stanie doskonale wyobrazić, po jakiej linii taki atak może przebiegać. Postawa wiecznej ironii staje się zatem pewnego rodzaju schronieniem. Nawet ironizowanie z ironisty utwierdza go w jego ironicznej postawie. Więc zamiast tworzyć coś nowego, znajdujemy się w postawie wiecznego dystansu. Śmiejemy się ze wszystkiego, a przede wszystkim z samych siebie, aby przypadkiem ktoś nie wyśmiał nas wcześniej. A w gruncie rzeczy postawa ciągłej ironii, postawa szydzenia ze wszystkich i wszystkiego jest wyrazem bezsilności. Pokazuje, że nie jesteśmy w stanie niczego zbudować, bo boimy się samego procesu obrony naszej budowli. Uzależnia nas również od wszystkiego, od wszelkich postaw, idei, które aktualnie istnieją. I w gruncie rzeczy sprawia, że pozostajemy tylko w wielkim milczeniu, bo w sumie nie mówimy nic, tylko ironicznie reflektujemy. No i później taka inteligentna jednostka daje upust swoim potężnym, intelektualnym zasobom poprzez stworzenie trollkonta na Twitterze. Czy nie czujecie, jakie to jest żałosne we współczesnym ochlospołeczeństwie zdominowanym przez emocje, przez partykularyzmy, przez arbitralne podejście do rzeczywistości? Najwybitniejsze jednostki zamiast zbierać to wszystko i tworzyć jakieś struktury, stoją z młotem w ręce i rozwalają wszystko, co jeszcze zostało. Stwierdziłem, że zrobię inaczej. Co jest bardziej godnego wyśmiania niż stwierdzenie, że podbiję świat? Wszyscy siłą rzeczy traktują to jako żartobliwą pseudodeklarację, a tymczasem to jest mój rzeczywisty cel. I popatrzcie, nie boję się o tym mówić. Moim celem nie jest tylko stworzenie jakiegoś kanału na YouTube, z którego być może będę dobrze i wygodnie żył. W swoich naiwnych rojeniach chciałbym zainicjować ruch kulturowy. Ruch kulturowy poza prawem i lewem. Oczywiście na chwilę obecną mój kanał gromadzi przede wszystkim masy postkucostwa. No i cóż, niech gromadzi, ale mimo tych prawackich skojarzeń, które budzi moja elitarystyczna narracja, nie zamierzam pakować się do żadnej rzeki, lecz raczej budować koryto na swoje wody. Pojawienie się ruchów kontrkulturowych nie było boskim dopustem. Wynikało z problemów, które miała nasza cywilizacja nawet w szczycie swego rozwoju. Odpowiedzią na zwalczanie się różnych narracji nie jest ble-centryzm, lecz bazując na doświadczeniach, wiedzy, na tradycji, jak również problemach, które w tej tradycji odnajdywano, stworzenie czegoś nowego. Nie nowego od fundamentu, lecz harmonijnie nowo sformowanego. Wiecie, najlepszym chyba wyrazem mojej ambicji i mego obłędu było absurdalne zadłużenie się, aby zdobyć cały ten sprzęt. Więc gdy dzięki rozrastaniu się tego kanału zacznę gromadzić jakieś minimalnie poważniejsze niż obecnie środki pieniężne, w swym obłędzie mam zamiar zadłużyć się jeszcze bardziej, wybudować studio z prawdziwego zdarzenia i przy pomocy ze strony wybitnych, otaczających mnie jednostek zacząć oddziaływać na współczesną kulturę. Nie poprzez zabawę w ochlopolitykę, gdyż polityka jest zawsze ostatnim krokiem, lecz przez tworzenie innej, nowej, pięknej narracji, mając gdzieś wszystkie potencjalne szyderstwa. Pięknego czasu. Cześć!